Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest kolejny odcinek, chyba ósmy już z gry Outlast. Jesteśmy w kanałach, musimy odkręcić te zawory z wodą. Jeden, jak wiecie, jest odkręcony. Pozostał jeszcze jeden. Nie wiem, chyba z drugiej strony to jest. Przejdźmy sobie tam. Chyba tam. Mam nadzieję, że nie zacznie mnie gonić zaraz. O, już bateria. Dobra, to jest drugi zawór. Gdzie ja się schowam teraz? To mnie zastanawia. Spróbuję tutaj cupnąć. <laughs> Czy on tu wejdzie, czy nie? No, nie wiem, nie wiem, czy tu wejdzie. Nie będę jeszcze ryzykował, chwilę poczekam. No ale odkręciłem dwa zawory i co dalej? O, chyba tu idzie. Najprawdopodobniej jakieś łańcuchy słyszę. Kurwa, że mnie tylko nie zobaczył. O, tam szafki były. Dobra, chyba poszedł. No poszedł na pewno. Tylko gdzie ja się mam teraz wydostać?
Muszę go widzieć, nie chcę, żeby mnie potem zaskoczył. Kurwa, gdzie on jest? Chyba nie tutaj. Dobra, woda. Opuszczona, więc ja też muszę schodzić najprawdopodobniej. Coraz głębiej. Nie pasuje mnie to. Daleko jeszcze. Wow! Ten se tutaj zanurkował, widzę. Co ja tu mam robić? Tu nie. Dobra, zmienimy sobie baterię. Jeszcze sześć sztuk. Wow, wow, wow! No i co, wychodzę z drugiej strony? Ciekawe. O, o! Co to było? Kto to był? A ja debil jeszcze tam idę, no dobra. Dawaj mi jaki karabin. Znajdź wyjście z kanałów, no bardzo śmieszne. Tu się już ktoś drze. Wyjście z kanałów, mhm. Tam się nie da pod dołem, nie da się. Ciii, ciii, bo cię usłyszy. Hehe, <laughs> jak stukam, dziwne, żeby mnie nie usłyszał w takich kanałach. What the fuck? Tu ktoś jest.
You, you don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead. We know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
A, chyba tu nikt nie wejdzie, ale tu są jakieś, jest jakieś zejście znowu. Choroba. Tam mi ktoś światłem świecił.
Ja nie wiem, kto to. No idę, zobaczymy. Nie, dobra, tu jest za... zatarasowane wejście. Bateria, bierzemy. Czyli jednak tamte kanały. Innego przejścia tutaj nie ma. Kto mi tą latarką świecił? Kurde, no schodzimy, dobra. <coughs> Sorry. Ktoś idzie, czy mi się wydawało? Nie, chyba mi się tylko wydawało. Krew sobie płynie. I to niezła rzeźnia tu musi być. Gdzieś... Wow! A wygnoje. Kurde. Ile tu jest juchy. Le. <coughs> Sorry. No i co dalej? Wow, wow, wow! Gdzie, co? Co jest? Nie wiem, co jest. <laughs> Tu się da wejść? To nie wiem, czy ja chcę. Bo tu jakieś drzwi jeszcze były. Najprawdopodobniej da się je otworzyć. No, tak myślałem. To czy chcę, czy nie chcę, muszę tędy iść. Oj, zaraz się chyba coś wystraszę. Nie, bez kamery noktowizyjnej nic nie widać. W prawo czy w lewo? Na pewno nie w lewo, na pewno nie tutaj. Czyli tam. Ho, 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 ho. O kurde.
Ale tu nic nie ma, dobra, wychodzimy. Ło! Coż to było? Tu są drzwi, tu są drzwi. I co teraz? Wow! Ty gnoju, ty gnoju, ty. Siedź se tam. <laughs> Ja idę w tą stronę. O! Kurde, no. <laughs> Jaka ta gra ma klimat. O, kolejna bateria zaraz mi się skończy. Co jest? Dobra, jestem w tej wodzie czy w krwi? Nie zobaczę raczej. Więc wychodzimy tutaj, tak? Kurde, nie? No jakżeż nie? O kurde. No to jak ja mam tam wejść? No, bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. O kurde. Dobra, zmienimy baterię. <laughs> Przeładujemy. Ja już tu zeskoczy... A, dobra, tu jest dziura jakaś. No ale tu dalej nic nie widzę. Tu mi coś świeci. Bateria w takim miejscu, no, ciekawe. No i co? I tylko po baterię tutaj prawdopodobnie przyszedłem. Ja to muszę otworzyć. Nie otworzyć, tylko muszę tam wejść. O, roba, już ta muzyczka mi się znowu zmienia. Nie, tu nic nie ma. To było tylko ta, ta dziura po baterię, żebym przyszedł. Ale tą baterię i tak tutaj wykorzystam, więc jest kupa. Co ja mam zrobić? Ja na bank tu muszę jakoś wejść. Tylko nie wiem jak. O, czekajcie. Chyba wiem.
O, ta muzyczka jakoś tak narasta dziwnie. Kolejna woda. Dobra, tu są jakieś schodki. Sacrebleu. A już bateria. Słyszałem kogoś, czy mi się wydawało? Kurwa, słyszałem, coś w wodzie było. Ale mam iść tędy, nie? Cóż to było? Spieprzam stąd. Uooo. Kolejna zmiana baterii. Co mi tak to dziwnie wygląda? Gdzie ja mam iść? O, choroba, no. Ja, co to jest? To jest za duże pomieszczenie. Tu będzie po mnie zaraz. Nie da się zanurkować. Będę szedł jak najbardziej przy ścianie na chwilę obecną. O kurwa, coś słyszę. I to coś jest blisko mnie. Jeszcze nie widzę, ale słyszę. O kurde. O fuck. O fuck. Tędy nie wyjdę. Myślałem, że tam jest. Pierdolę, będę się trzymał ścian, no nie mam wyjścia innego. Tylko tu jest wszystko zaklajstrowane. Gdzie ja mogę wyjść? Cholera, kolejna bateria, no. Ja tu wszystkie baterie yy, wyładuję. Wow!
Co to było? Nie ma tu jakiejś mapy? Będę tylko i wyłącznie wzdłuż ścian szedł. Co jest? Gorzej jak on ma też takiego pomysłu i też chodzi wzdłuż ścian. A tu jeb mi przed nosem. <laughs> Hehe. To muzyczkę blisko słyszę. Cholera, wydostać się tylko z tych pieprzonych kanałów. O kurwa. Znowu ściana. Znowu go słyszę. O kurde, znowu go słyszę. Jest blisko. Ale nie widzę go. Tam mi coś migło. Jest blisko, na milion procent jest blisko. Choroba, jeszcze pięć bateryjek tylko. Co ja zrobię bez baterii, powiedzcie mi? Idę. Też krata. Znowu go słyszę. No i tu jest to chyba co wyszłem, nie? Nie. Choroba, no i co teraz? Znowu ściana. Ale kupa. Że ja w kółko będę łaził. Co ja mam zrobić? Nie mam pojęcia, co ja mam zrobić. Kurwa, jestem przy świetle. I on tu jest gdzieś. Tam.
Choroba, no. O, gdzie ja mam iść? No dobra, spróbujemy w środek. Tu jest jakiś zawór. On gdzieś tam jest, ten frajer. Chyba. Jest gdzieś blisko. Pieprzę to, uciekam stąd. No nie wiem, co mam zrobić, debeściaki. Nie mam pojęcia. Z tym zaworem nic. Zaraz na niego pewnie trafię. Bo już go słyszę. Chociaż jeszcze nie widzę. Tam jest ta... O kurde, no nie wiem. Bateria znowu. Jaki saks. Tu coś jest. Ale to raczej nie to, chociaż... A co to tutaj jest? Czekajcie, bo to chyba to. Dobra, debeściaki, zobaczymy, co, czy to jest to. Ale to już w kolejnym odcinku. W tym odcinku to by było tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę. Nie zapominajcie również o swoim komentarzu, który jest zawsze cholernie motywujący. Trzymajcie się cieplutko, do kolejnego odcinka. Pa, pa!